Nie wierzę, że ludzie, którzy mają kredyt, a zwłaszcza hipoteczny, dalej tego nie robią w 2024 roku. Wyobraź sobie, że istnieje sposób na zmniejszenie tych odsetek od Twojego kredytu nawet o 73%. Pozwól, że zadam Ci jedno kluczowe pytanie. Czy jesteś gotów zoptymalizować swój kredyt, aby zaoszczędzić nie tylko dziesiątki tysięcy, ale nawet setki tysięcy złotych na odsetkach? Założę się, że próbowałeś już w przeszłości z różnymi metodami, takimi jak nadpłacanie albo próba renegocjacji warunków ze swoim bankiem. Zwłaszcza jak uświadomiłeś sobie, jak przytłaczający jest stosunek odsetek do kapitału, którego zwłaszcza na początku praktycznie nie spłacasz. Kupowałeś różne kalkulatory do nadpłaty albo starałeś się pokazać swoją umowę jakiemuś prawnikowi, aby zobaczył, czy z swoją umową jest wszystko ok i czy tak naprawdę da się coś z tym zrobić. W obliczu dramatycznego wzrostu stóp procentowych w ostatnich latach koszt kredytu mógł wzrosnąć nawet dwu-, trzykrotnie w stosunku do pierwotnie pożyczonej kwoty. Z pewnością zdajesz sobie sprawę, że trudno jest samodzielnie zmierzyć się z tym wyzwaniem, zwłaszcza gdy wydaje Ci się, że bank po prostu ma Cię gdzieś. Próby indywidualnego rozwiązania często kończą się na większych stratach niż zyskach. Zaraz zobaczysz, jak możesz skutecznie zabezpieczyć się przed wzrostami swoich przyszłych rat, które niestety nadejdą. Wykorzystując tą strategię, jesteś w stanie osiągnąć oszczędność w wysokości 50, a nawet 150 tysięcy złotych przy minimalnej inwestycji zaledwie 100 złotych. Poznasz metodę optymalizacji finansowej cenioną przez celebrytów, ekonomistów i doświadczonych biznesmenów, uznawaną za najefektywniejszą metodę maksymalizacji oszczędności dwóch najcenniejszych zasobów, jakie w życiu mamy, czyli pieniędzy oraz czasu. Co więcej, ta metoda jest bardzo szybka do wdrożenia i może działać u Ciebie już za 7 dni. Pokażę Ci, jak jeden z moich klientów osiągnął oszczędność rzędu 154 362 zł w zaledwie 60 dni, korzystając z jednej z zaproponowanych przeze mnie metod. Siła tej metody tkwi w jej szybkości i efektywności. Możesz zacząć stosować ją natychmiast. Gdy zobaczył, ile jest w stanie zaoszczędzić, to zdecydował się na zastosowanie drugiej mojej strategii, co przyniosło mu dodatkowe 112 314 zł przy kredycie wynoszącym 600 tysięcy złotych. Rozumiem, przez co przechodzisz. Sam borykałem się z ratą mojego kredytu hipotecznego, ale pozwól, że coś Ci powiem. To już historia. Cześć, jestem Paweł Adamczyk. Jeszcze 5 lat temu byłem bankrutem. Pracowałem na dwóch etatach i nadal nie mogłem nic odłożyć. A potem odkryłem, jak optymalizują swoje koszty w życiu i inwestują najlepsi. I właśnie dziś, dzięki tej metodzie udało mi się pomóc ponad 600 osobom, które były w podobnej sytuacji jak Twoja. Zaoszczędziliśmy już ponad 150 milionów na zoptymalizowanych odsetkach do banku. Moja historia brzmi jak scenariusz z jakiegoś dramatu. W wieku 24 lat stałem się bankrutem, doświadczając upadku z naprawdę wysokiej pozycji, którą miałem właśnie wtedy wypracowaną. Moje osobiste życie także się zmieniło. Partnerka mnie zostawiła, a przyjaciele się ode mnie odwrócili. Zostałem sam, bez żadnych perspektyw. Sytuację pogorszył mój stan finansowy, ponad 500 tysięcy złotych kredytu hipotecznego i dodatkowo ponad 1,5 miliona złotych innych długów. Wszystko to spotęgowała utrata pracy, pozostawiając mnie w naprawdę ciężkiej sytuacji. Moja sytuacja zaczęła się komplikować wraz z nadejściem pandemii. Posiadałem stabilną pracę i życie pełne wygód, w tym sportowe samochody, co skłoniło mnie do kupna mieszkania w kredycie hipotecznym. Niestety firma, dla której pracowałem, nie wytrzymała turbulencji związanych z pandemią i zbankrutowała. Walcząc z trudnościami na rynku pracy, nie mogłem znaleźć odpowiedniej pracy dla siebie. Dodatkowo inwestycje, jakie miałem gdzieś tam porobione, to po prostu okazały się nieudane. Wsparcie finansowe od rodziny tylko powiększało dług, który zaczął rosnąć nawet wśród najbliższych. Rodzina mogła poczekać na pieniądze, ale bank w przeciwieństwie do rodziny nie okazał się tak cierpliwy, nakładając na mnie kary i ostatecznie wypowiadając umowę mojego kredytu. Tak drastyczne pogorszenie się mojej sytuacji finansowej doprowadziło do utraty wiary w siebie i do głębokiej depresji. Myślę, że kluczowym problemem w moim życiu było brak optymalizacji finansowej, a zwłaszcza moich kredytów, które w ostateczności okazały się dla mnie największym ciężarem. Początkowe problemy z wypowiedzeniem tej umowy, następnie uiszczenie opłaty za wznowienie tej umowy, w międzyczasie generujące koszty, doprowadziły do tego, że zarządzanie tym zobowiązaniem stało się prawdziwym wyzwaniem. Kiedy próbowałem wreszcie zająć się optymalizacją moich zobowiązań kredytowych, okazało się, że jest to niemożliwe, głównie z powodu braku wiedzy na ten temat. Dopiero odwrócenie się rodziny otworzyło mi oczy na bezwyjściową sytuację, w której się znalazłem. Zrozumiałem, że konieczne są zmiany, nie tylko dla mnie, co dla dobra moich bliskich. Powiedziałem, że pewnego dnia odzyskam utraconą stabilność finansową, a pierwszym krokiem ku temu była gruntowna optymalizacja moich finansów. Dodatkowo oliwy do ognia dodało to, że osoba, która się ode mnie odwróciła, kupiła sobie drugie mieszkanie, a wcześniej pytała mnie o rady, jak jeszcze miałem wysoką pozycję. Przede wszystkim moim priorytetem stało się znalezienie dowolnego zatrudnienia, które zagwarantowałoby mi jakąś stabilność finansową. Dni poświęcałem na pracę, natomiast noce poświęcałem na edukację o inwestowaniu i co najważniejsze, na naukę i testowanie moich optymalizacji kredytowych w życiu. Pierwszym krokiem było dokładne przeanalizowanie moich zobowiązań finansowych i następnie ułożenie szczegółowego planu działania. Mój przełom nadszedł, gdy zobaczyłem pierwsze rezultaty moich działań w optymalizacji kredytowej. Udało mi się zmniejszyć ratę mojej hipoteki z 6132 zł do 4232 zł, stosując jedną dobrze przemyślaną strategię. Początkowo moim celem były jak najniższe raty, ale gdy udało mi się uzyskać już taki finansowy oddech, to postanowiłem nie poprzestać na tym sukcesie i iść za ciosem. Dzięki dalszym działaniom optymalizacyjnym udało mi się na tym samym kredycie zaoszczędzić dodatkowo 272 378 zł. W międzyczasie wartość mojej nieruchomości wzrosła, co mnie skłoniło do jej sprzedaży. Doświadczając osobistego sukcesu, uznałem, że podobne rezultaty mogą mieć również inni, jeżeli będą mieli dostęp do moich strategii do optymalizacji. Rozpocząłem więc optymalizację zobowiązań kredytowych osób z mojego otoczenia. Decydującym momentem, który napędził mnie do działania, były pierwsze sygnały od osób, które zaczęły stosować moje porady i strategie i dzięki temu udało im się zredukować koszt swojego kredytu z 700 tysięcy złotych do zaledwie 300 tysięcy złotych. Wtedy zrozumiałem, że to jest to, czym się zajmę, czyli pomoc ludziom w optymalizacji ich kredytów, aby maksymalnie zredukować odsetki, jakie muszą zapłacić bankom. Zainspirowany moimi dotychczasowymi sukcesami postanowiłem jeszcze bardziej zgłębić moją wiedzę finansową. Podczas moich badań w bankach ujawniło się, że większość prognoz, jakie przygotowują dla klienta, jest nieprecyzyjna i wprowadza klienta w błąd. Porównując początkowo obiecaną ratę z tą, którą klienci płacili w rzeczywistości, to różnice były ogromne. Analiza prognoz z ostatnich 10 lat ujawniła, że zaledwie 5% z nich była trafnych, czyli To, co obiecali, to tego dowiedli. To skłoniło mnie do podjęcia decyzji o pełnym zaangażowaniu w tą dziedzinę, by oferować ludziom realną wartość i pomoc w nawigacji po niepewnych wodach finansowych. Abym swój system dopracował jak mechanizm w szwajcarskim zegarku. Jednym z największych mitów jest to, że bankom zależy na tym, abyś płacił mniej, że tak Ci doradzają, że to jest wszystko tylko i wyłącznie dla Twojego dobra. W rzeczywistości aż 85% kosztów, jakie ponosisz, to są odsetki, które bank nalicza za udzielenie kredytu, co jest głównym źródłem ich zysku. W ten sposób trzymanie pieniędzy w przysłowiowej skarpecie, jak i trzymanie ich na tradycyjnych kontach oszczędnościowych nie przyniesie Ci znaczących korzyści finansowych. Faktem jest to, że bankom nie zależy na szybszej spłacie Twojego kredytu, ponieważ ich zyski są głównie generowane z naliczania tych odsetek. Co więcej, wykorzystując Twoje braki w wiedzy finansowej, banki mogą świadomie wprowadzić Cię w błąd, stosując techniki marketingowe, przedstawiając Ci ofertę, która finalnie nie będzie korzystna dla Ciebie. W rzeczywistości nawet niewielka inwestycja w zarządzanie własnym kredytem da Ci niesamowite efekty, czego banki Ci po prostu nie ujawnią. Zamiast tego mogą Cię próbować odwieść od tego, podpowiadając wydawanie oszczędności na przyjemności, takie jak wakacje, lub odkładanie do przysłowiowej już skarpety, argumentując tym, że nie warto ingerować w własny kredyt, aby nie narażać się bankowi, co jest największą głupotą, jaką słyszałem w życiu. Taka postawa jest typowa dla wielu instytucji bankowych. Mam dość obserwowania tego, że ludzie muszą oddawać często trzykrotność tego, co pożyczyli od banku i zazwyczaj są to ludzie, których po prostu na to nie stać, ale no niestety sytuacja życiowa ich do tego zmusiła. To skłoniło mnie do ujawniania metod i praktyk bankowych. Kluczową grupą, która potrzebuje wiedzy na temat praktyk bankowych, są zwykli ludzie z hipoteką lub innym kredytem, którzy są uwiązani z nim na 10, 20 czy nawet 30 lat. Uświadomiłem sobie olbrzymią skalę tego problemu i ogromną frustrację, jak ludzie wyrywają sobie włosy z głów, jak wiedzą, jaki mają kredyt, więc postanowiłem działać. Moje obserwacje strategii bankowych nie tylko pozwoliły mi zrozumieć mechanizm kredytu bankowego, ale także otworzyło mi drogę do zarabiania na tym fortuny. Ta strategia przynosi efekty nie tylko w moim przypadku, ale również u osób, które prowadzę. Pokażę Ci, w jaki sposób te same mechanizmy są wykorzystywane przez największych przedsiębiorców, ekonomistów i gwiazdy na całym świecie, przez co budują sobie stabilną przyszłość finansową. A co z tymi, którzy tych metod nie stosują? Historia pokazała już niejednokrotnie, jak nawet największe gwiazdy doświadczały finansowego upadku, tracąc majątki oraz domy, a wszystko przez to, że mieli niezoptymalizowane swoje koszty kredytów. Ale to dopiero początek moich odkryć. Gdy zacząłem wprowadzać strategię dla moich klientów, nie spodziewałem się, że ich zdolności dzięki temu będą szybować w górę, przez co banki znacznie inaczej zaczną ich traktować. Efekt tak naprawdę okazał się całkowicie odwrotny do oczekiwanego. Teraz moi klienci, uzbrojeni w doświadczenie, podchodzą do umów z dużo większą ostrożnością, dokładnie je analizując i z wiedzą, która ich zabezpieczy przed przyszłym oszukiwaniem ich przez banki. Co więcej, otwierają się przed nimi nowe możliwości i inwestycji, budując nową ścieżkę możliwości. Pomyślałem sobie, że stworzę gotowy system umożliwiający właśnie Tobie I innym osobom w podobnej sytuacji efektywną optymalizację kredytu. Moim zamiarem jest znaczne ulepszenie Twojej kondycji finansowej. Wierzę, że dzięki temu uda mi się uprościć życie wielu osób oraz przyczynić się do oszczędności milionów złotych oraz otworzyć drzwi na nowe możliwości i perspektywy. Tylko pomyśl, poświęciłem 4 lata na pracę, zainwestowałem setki godzin w naukę i eksperymentowanie z różnymi strategiami, by odkryć, która tak naprawdę działa. W ten sposób odkryłem, że wielu bankowych ekspertów nie posiada odpowiedniej wiedzy. Co więcej, jeżeli już taką wiedzę posiadają, to nie są skłonni dzielić się tą wiedzą z klientami, co pomogłoby im zaoszczędzić, a nawet zarobić. Teraz możesz wykorzystać moje doświadczenie, aby przyspieszyć własny proces oszczędzania i inwestowania. Możesz oczywiście próbować na własną rękę, możesz zatrudnić się w banku, możesz wszystkie strategie analizować sam, ale czy warto? Czy naprawdę chcesz poświęcić na to 4 lata swojego życia? Daj sobie szansę na zaoszczędzenie czasu i ciesz się szybkimi rezultatami. Jeżeli powiedziałbyś mi, że jesteś ciężkim przypadkiem, że jesteś totalnie zielony, nigdy o tym nie słyszałeś, finanse nie są w grupie Twoich zainteresowań do rozwoju i że sobie z tym po prostu nie poradzisz, nie uwierzę Ci. Nie uważam zresztą, by był to jakiś problem. Jednak wiem, że dla wielu jest to pierwsze zetknięcie się z możliwością optymalizacji własnych zobowiązań. Dlatego zapewniam Cię, że dostaniesz esencję informacji podaną w prosty i klarowny sposób, zrozumiały dla każdego. Na początku zajmiemy się tym, jak zlokalizować kluczowe informacje w Twoim kredycie, korzystając z konkretnych przykładów. Te dane są niezbędne, aby skutecznie przeprowadzić optymalizację Twoich zobowiązań finansowych. Odkryjesz 20 kluczowych pytań wraz z odpowiedziami, które musisz znać na wylot, zanim w ogóle siądziesz do optymalizacji własnych zobowiązań finansowych, jak i również innych zobowiązań. Następnie przedstawię Ci metodę wyboru strategii, która umożliwi Ci obniżenie Twoich odsetek nawet o 46%. Jeżeli będziesz chciał, poznasz także zaawansowaną taktykę do pełnej optymalizacji, która umożliwi Ci obniżenie odsetek od Twojego kredytu aż do 73%. Otrzymasz również praktyczne wskazówki, jak odnajdywać i interpretować wszystkie niezbędne informacje, co sprawi, że język bankowy stanie się dla Ciebie prosty i zrozumiały. Zapewniam Ci dostęp do kluczowej wiedzy oraz niezbędnych narzędzi, dzięki którym zabezpieczysz się przed przepłacaniem za swój kredyt. Moim celem jest, abyś już dziś mógł precyzyjnie określić, ile jesteś w stanie zaoszczędzić zarówno na kredycie, który aktualnie posiadasz, i na kredycie, którego zaciągnięcie rozważasz. Mało tego, odkryjesz, że posiadanie kredytu nie musi wiązać się z ciągłym stresem, zamartwianiem się o jutro i poczuciem ciągłej udręki. Udowodnię Ci, że życie na kredycie może przekształcić się w atut, oferując nie tylko możliwości rozwoju osobistego i budowania majątku, ale także możliwość korzystania z pożyczonych pieniędzy bez konieczności ich przepłacania. Opinia o bankach jako o instytucjach złodziejskich, które naliczają olbrzymie odsetki, które sprawiają, że oddajesz 2 albo nawet 3 razy tego, co pożyczasz, często jest przesadzona. Kluczem jest nauczenie się tego, jak pożyczać pieniądze na własnych zasadach. Ważne jest, aby nie ulegać bankowym strategiom i nie wchodzić w grę, którą dla Ciebie przygotowały. Zauważ, że opinie na temat zaciągnięcia kredytu hipotecznego są podzielone. Niektórzy uważają go za transakcję życia, mówiąc, że inwestujemy tutaj w własne 4 kąty zamiast płacić czynsz najemcy. Inni zaś twierdzą, że to jest błąd, ponieważ zobowiązujemy się na 30 lat I ostatecznie oddajemy dwukrotność albo nawet trzykrotność pożyczonej kwoty. Co ciekawe, obie strony mają rację. Różnica polega na tym, że jedni robią to dobrze, drudzy niekoniecznie. Jako osoba niezwiązana z branżą bankową nie obowiązują mnie żadne reguły poprawności politycznej ani żadne umowy korporacyjne. Mówię otwarcie i bezpośrednio, opierając się na twardych danych i na konkretnych przykładach oszczędności moich klientów oraz na tym, jak oni zaczęli budować sobie stabilną pozycję na rynku. Zrób coś dla mnie, rzuć okiem na swoje konto bankowe. Zobacz jego obecny stan i zobacz, jak się zmieni po tym, jak zastosujesz moje strategie. Podsumowując, w ramach Akademii Optymalizacji oto co dostaniesz. Dostaniesz optymalizację podzieloną na 4 moduły. Pierwszy moduł jest to fundament sukcesu, czyli wszystko, co musisz wiedzieć na temat swojego kredytu hipotecznego. Moduł drugi, rozszyfruj ratę, czyli wszystko, co się składa na wysokość aktualnej Twojej raty kredytowej. Moduł trzeci, czyli optymalizacja kredytu, czyli jak obniżyć swoją ratę i oszczędzić nawet 46% kosztów. Moduł czwarty, czyli ostatni, czyli praktyka krok po kroku, czyli tak naprawdę Twoja droga do oszczędności. Dodatkowo do tych czterech modułów otrzymasz ode mnie jeszcze 3 bonusy. Bonus pierwszy, czyli checklista. Co musisz zrobić krok po kroku. Otrzymasz szczegółową checklistę, która poprowadzi Cię przez każdy etap w optymalizacji Twojego kredytu hipotecznego, upewniając się, że nie pominiesz żadnego kluczowego kroku w drodze do Twojej optymalizacji. Bonus drugi to 20 niezbędnych faktów, które każdy musi znać. Poznaj 20 kluczowych faktów o kredycie hipotecznym, które rozświetlą Twoją ścieżkę do lepszej wiedzy finansowej, abyś bardziej świadomie podejmował przyszłe decyzje. Bonus trzeci, czyli wizualizacja oszczędności. Dzięki tej wizualizacji zobacz potencjalne oszczędności, jakie możesz osiągnąć, stosując strategię z Akademii, co stanowi potężne narzędzie motywacyjne do działania. Oceniam, że całość tej optymalizacji ma wartość 997 zł plus wartość samych bonusów to 301 zł. To nie jest przesadzona kwota, tylko realna wartość usług, które otrzymujesz, gdybyś chciał oddzielnie, indywidualnie wszystko zakupić. W rzeczywistości sama wartość dodatków mogłaby równać się tej sumie i nie wspominając już o całej Akademii Optymalizacji, która wartość jest znacznie wyższa. Z pewnością zastanawiasz się teraz, ile kosztuje dostęp do Akademii Optymalizacji. Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Nie będzie to nawet połowa tej kwoty, nie będzie nawet 300 czy nawet 200 zł. Twoja inwestycja to zaledwie 47 zł. Dlaczego oferuję to za tak niską cenę? Powód jest prosty. Jestem przekonany, że po skorzystaniu z tego produktu i odczuciu jego wartości zechcesz do mnie powrócić po więcej. Teraz już wiesz, co kieruje moją wewnętrzną motywacją. Jeżeli marzysz o niezależności finansowej, chcesz spłacić wcześniej swój kredyt, chcesz kupić nowe mieszkanie, albo chcesz pojechać na wakacje za oszczędzone pieniądze, albo nie chcesz się po prostu przestać martwić o przyszłe wzrosty stóp procentowych, przez co Twoja rata znacznie podskoczy, to ta przedstawiona oferta jest najlepszym możliwym aktualnie dla Ciebie rozwiązaniem. Jeżeli w ciągu 30 dni stwierdzisz, że nie odniosłeś żadnej korzyści finansowej z tej inwestycji, Nie zarobiłeś ani nie zaoszczędziłeś? Napisz do mnie. Gwarantuję pełny zwrot inwestycji, ponieważ moim celem nie jest branie od Ciebie Twoich pieniędzy bez realnej dostarczonej wartości. Jeśli jednak zauważysz pozytywne efekty w postaci zysku lub oszczędności, będę Ci niezmiernie wdzięczny na podzielenie się Twoją opinią na temat współpracy ze mną. Istnieje jeden drobny haczyk, ale spokojnie, nie jest to nic groźnego. Mogę Ci dzisiaj zagwarantować cenę w wysokości 47 zł, lecz jeżeli postanowisz na tą stronę wrócić jutro, to nie mogę Ci zagwarantować, że ta cena nie będzie już wyższa. Dlatego, jeśli oferta Cię zainteresowała, teraz jest odpowiedni moment, aby skorzystać i zaoszczędzić. Powiedzmy sobie szczerze, co się stanie, jak nie skorzystasz? Świat się zawali, czy zmieni się coś znaczącego? Oczywiście, że nie. Ale właśnie w tym tkwi problem. Bez podjęcia decyzji Twoja sytuacja finansowa dalej pozostanie bez zmian. Nadal będziesz usiłować zmniejszać swoje raty lub będziesz chciał negocjować z bankiem swoje warunki, co jak już wiemy, rzadko kończy się sukcesem. Kontynuować będziesz próby, które nie przyniosą realnych korzyści. A tutaj masz ofertę, która daje Ci realną szansę na zmianę i redukcję kosztów swoich umów kredytowych. Zamiast przekazywać te środki bankom, możesz je wykorzystać na coś, co przyniesie Ci realną wartość. Kliknij teraz link pod tym nagraniem i dołącz do Akademii Optymalizacji. Dokonując zakupu właśnie teraz, w przeciągu 5 minut produkt zostanie wysłany na Twój adres mailowy. Otrzymasz dostęp do e-booka oraz do wszystkich bonusów, które wyposażą Cię w niezbędną wiedzę do optymalizacji Twoich kredytów. Dzięki temu unikniesz płacenia wysokich odsetek bankowi, a zaoszczędzone pieniądze zostaną w Twojej kieszeni. Możesz rozpocząć działanie od teraz, bez konieczności czekania na przesyłkę kurierską. Kliknij link pod tym nagraniem i dołącz do Akademii Optymalizacji.